Witam wszystkich, jestem Pjot i zapraszam was na kolejny odcinek ze Stalkera Misery. Znaczy Stalkera Zewu Prypeci wraz z modyfikacją Misery. I tak, w poprzednim odcinku uratowaliśmy tamtych gości, znaczy jednego z tych gości, dokładnie tego gościa w tamtym kombinezonie, który biegnie sobie przed nami. Uratowaliśmy go przed spaleniem się w anomalii Kocioł, bodajże to jest anomalia Kocioł, tak? Zobaczmy, tak, anomalia Kocioł. I w tej chwili tak sobie pomyślałem, hmm, skoro mamy przy sobie przecież e, ten pojemnik na artefakty, to, to dokładnie to prowizory, prowizoryczny filtr na artefakty, to przecież możemy przejść się pod pogłębiarkę i sprawdzić, czy nie ma przypadkiem w tej okolicy jakichś ciekawych artefaktów, a z tego co pamiętam, to jakiś jeden się znajduje. A więc w tej chwili się tam przejdę. Sorki za ewentualne ścinki w tej chwili, ale Stalker doczytuje dane, zresztą na początku rozgrywki przeważnie się tak dzieje. Mam nadzieję, że tylko mi się gra nie skraszuje, bo ostatnio parę razy jej się to zdarzyło, przez co nagrywam ten odcinek po raz trzeci bodajże. Jeżeli znowu mi się skraszuje, to już po prostu będę ciął filmik i go modyfikował. Sklejał po prostu, bo, po, bo no, jak zbliżamy się do składowska, no to sami widzicie, co się dzieje. Mój komputer co prawda dostał ostatnio upgrade'a znacznego, no bo jednak kupienie dla mnie lepszej karty graficznej to jest naprawdę wielka różnica, tym bardziej, że grając na przykład w takiego Wiedźmina mogę sobie pozwolić zamiast ustawień nisko-średnich na ustawienia wysokie, ze wszystkimi specjalnymi efektami, także różnica dla mnie jest duża, no ale jednak jakby nie było, ilość ramu oraz procesor jest dosyć słaby. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu, wiem, że w tej okolicy jest ten artefakt. Zresztą już będę go zbierał po raz trzeci, o ile nie zginę przy okazji. Zaraz sobie zapiszę ładnie grę. W tej chwili sobie zapiszę grę na arty. Dobra, yy, przy okazji tak właśnie, zdobyliśmy od tamtego gościa yy, detektor artefaktów. A więc w tej chwili się tu przejdziemy, a właśnie detektor już zaczyna działać. To tylko będę teraz zapisywał często i gęsto, bo tu... Tu jak chwilę postoimy, to powinien się zaraz pojawić ten artefakt. Trzeba uważać, bo tu centralnie przede mną jest, jak widzicie, <clears throat> anomalia.
Gdzie on jest? O, i no i wpadłem niestety w anomalię. To jest artefakt, który jest tak zwanym skoczkiem. On nie stoi w okolicy, właśnie w okolicy w tej anomalii, ale po prostu mm, przemieszcza się pomiędzy anomaliami. Dlatego jest to artefakt troszeczkę, troszeczkę trudniejszy do zdobycia. W tej chwili już go widzimy, gdzie on jest, gdzie się porusza. Dlatego... Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Czy... Dobra, udało mi się go złapać, super. Udało mi się go złapać. W tej chwili zwiewamy stąd. Od razu muszę ten artefakt włożyć do filtra, bo inaczej pronie... promieniowanie, które produkuje, nas po prostu zabije. Okej, super, udało się. Mogę w takim razie bez problemu zapisać i w tej chwili lecimy, lecimy do Składowska. Lecimy do Składowska. Skadowsk. Lecimy do Skadowska po to, aby spieniężyć nasz łup, albo ewentualnie go zostawię. Chociaż szczerze powiedziawszy, no przydałoby się go spieniężyć, bo po prostu yy, bardzo by się nam przydała yy, forsa. O fuck, co to jest? Dzik. Bardzo by nam się przydała forsa na yy, no kombinezon po prostu nowy. Muszę uważać, bo w tej chwili mam bardzo małą wytrzymałość. Fuck. Niestety ten dzik mnie zobaczył i tu biegnie. Mam nadzieję, że był tylko jeden. Zaraz się okaże. Bardzo fajnie, że ten Vintorez ma od razu wbudowany tłumik. Dzięki temu po prostu, no, przy atakach na jakichś najemników albo coś w tym stylu będziemy mieli, będę miał troszkę większe szanse na, na przeżycie. Ponieważ walka z N P C-ami w tej grze jest bolączką naprawdę, tym bardziej, że oni strzelają bardzo dobrze. Hmm? Coś tu w tych krzakach leży, czy mi się wydaje? O, nie, nie wydaje mi się, jest jeszcze jeden dzik. Dobrze, skórami dzika nie pogardzimy. Bardzo chodliwy materiał, na pewno się na tym da troszkę zarobić. Tym bardziej... Oj, tu kurde, jeszcze jakieś zwłoki leżą, o kurde. O, to ci goście, których uratowałem, no niestety nie przeżyli. O, o nie, o, o, szkoda. No ale za to zdobyłem ich sprzęt. Zdobyłem dodatkowo brzyna oraz pistolet Walther, Walther P dziewięćdziesiąt dziewięć. Całkiem fajna pukawka, z jakiej ona amunicji korzysta. dziewięć dziewiętnaście F M J. No niestety ja w tej chwili nie będę z niej korzystał.
Nie będę korzystał z tego pistoletu, tym bardziej, że ten mój Makarow, tak? To nie, to nie jest Makarow, co to jest za pistolet? Nie, pistolet Makarowa, dobrze mówiłem. Jest po prostu w lepszym stanie. A w tej chwili no jest mi po prostu potrzebny hajs na kombinezon nowy. Nowy kombinezon. Nowy kombinezon mi się naprawdę bardzo przyda. No bo ponieważ bez tego nowego kombinezonu taka trochę lipa.
Здравствуй.
A więc tak, podejdźmy na pewno do pana Brodacza.
Как говорится, добро пожаловать на борт.
Sprawdzę tylko, jakie artefakty potrzebuję. Oko, bąbel i świetlik. O kurde, świetlik miałem. Ale z tego co pamiętam, to go sprzedałem. Jeszcze sobie przejdę na górę i zobaczę, czy na pewno go sprzedałem. No nie, świecidełko mam, a nie świetlik. No nic, ale w każdym bądź razie ten świetlik też wezmę i też go sprzedam u niego. trzydzieści sześć tysięcy rubli, z tego co pamiętam, kosztuje nas y, kurtka ciężka skórzana, czy tam płaszcz skórzany, który sprzedaje brodacz, znaczy sowa, przepraszam. Także to i to sprzedam super, dodatkowo sprzedam mu tą broń i tak, naszywki to z tego co wiem to u sowy na pewno więcej kosztują. Proszę ciebie, ciężki płaszcz kosztuje trzydzieści siedem tysięcy, a u sowy z tego co pamiętam trzydzieści sześć z hakiem, nóżka dzika czterysta trzydzieści pięć, skóra dzika czterysta siedemdziesiąt. Dobra, zobaczę sobie jak to wygląda u... Co to jest? A, to rura. Jak to wygląda u sowy. Cioty, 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 cioty. Haj, sprzedam, sprzedam na pewno naszywki od razu. czterysta czterdzieści. Ogólnie to jest droższe u sowy. A płaszcz u ciebie kosztuje trzydzieści sześć osiemset, czyli brakuje mi troszkę ponad dziesięć tysięcy rubli. <clears throat> Troszeczkę ponad dziesięć tysięcy rubli mi brakuje. Powiem wam, że o to żarcie warto zostawiać sobie. Te mięsa z dzika i tak dalej, i tak dalej, bo po prostu po prostu, po prostu jakby to powiedzieć, to się może przydać. O kurczę, mamy lepszy pistolet Makarowa. Uszkodzony jest, ale za to ma znacznie lepszą celność, obrażenia i szybkostrzelność. I w tej chwili powiem wam, że się skuszę na niego. Będę chodził z uszkodzonym sprzętem, ale, ale, ale jest taki największy plus, że sprzęt ma większe obrażenia oraz celność. Wiem, że to trochę durny pomysł. Tym bardziej, że będzie się na pewno częściej zacinał, ale co tam? Czekajcie, u Sowy kosztuje pięćset osiemdziesiąt ten pistolet. Ciekawe, czy u Brodacza będzie droższy. Nie, nie będzie droższy. Chyba że sprzedam go jakiemuś stalkerowi, na przykład tobie. Mogę z tobą pogadać? Handel. czterdzieści. Spadaj pan na drzewo, na bambus, idź pan.
Слушаю тебя.
Czyli nie sprzedaję go, po prostu go nie sprzedaję i tyle. pięćset rubli to trochę za mało. Arkusz tkaniny zostawię, smar przemysłowy zostawię, mm, to zostawię. Amunicja no na pewno mi się przyda, granaty dwa mi w zupełności, jeden z granat w sumie w zupełności mi wystarczy. Żarcia tyle przy sobie nie potrzebuję. Muszę wyrzucić właśnie część tego sprzętu, która mi nie jest potrzebna. Zastanawiam się, czy aby w tej chwili też nie zostawić hełmu S S P. On mi zajmuje miejsce. Zostawię ten hełm. No to tylko dlatego, że pójdziemy w tej chwili zrobić e, tą misję z pijawkami związaną. I mamy się udać dokładnie w to miejsce tu. I tam mamy właśnie porozmawiać, znaleźć jakichś zaginionych żołnierzy. Idę to zrobić i tak. Dlatego zostawiłem ten swój sprzęt. Amunicji powinno mi akurat wystarczyć. Przynajmniej mam taką nadzieję, chociaż w sumie tam się spotka. Spotka się pijawkę. Uuu. O, trochę źle napisałem. Nawet dwie pijawki. No nic, zobaczymy. Może mi się uda, może sobie dam radę. Więcej tych pijawek na szczęście nie będzie. A sprzętu można tam znaleźć sporo, naprawdę sporo. Dlatego też przyda mi się ten prowizoryczny filtr, bo z tego co pamiętam jeden albo dwa artefakty tam się znajdują. Mam nadzieję, że to będzie jeden artefakt. W razie czego użyję sobie tego zastrzyku z adrenaliny. O, proszę. Niestety nie da... O, fuck! Aaaa! Jo! Jezus! No, powiem szczerze, że z taką watachą psów to się jeszcze w Stalkerze nie spotkałem. To mnie zaskoczyło. To mnie zaskoczyło bardzo mocno. Jestem wręcz w szoku. No w ogóle fajne tu są bardzo poradniki. Strona numer sto z dziennika Stalkera. Jeśli nie będziesz jeść, umrzesz w ciągu tygodnia, a jeśli dostaniesz kulkę, umrzesz w sekundę. Więc zawsze dbaj o swój kombinezon, jeśli chcesz przeżyć troszkę dłużej. No ja niestety nie zadbałem o swój kombinezon, a psy mnie go... kurwa mać. No nie wiem, czy przypadkiem nie wczytam troszkę wcześniejszego save'u i tak zrobię. O losie rozdziały. Muszę czytać ten zwiedzanie, bo po prostu, no jakby to powiedzieć, nie mam szans z nimi uciec od tych dziadów. To już zginąłem w tym odcinku po raz trzeci.
Albo czwarty. Myślisz, że brodacz płaci tantiemy za puszczenie muzyki? Aha, no dobra. Nieważne, tutaj co jakaś informacja o brodaczu. A ja w tej chwili <clears throat> muszę obrać jakąś alternatywną drogę. Jestem ciekaw, czy stąd widać te psy. No nie widać ich teoretycznie. A, a tak a propos, właśnie czekam z, z niecierpliwością na patch dwa, dwa bodajże, do właśnie Misery, do Stalkera, do moda Misery, który właśnie ma być, no gdzieś niedługo może zostanie wprowadzony, może w przeciągu najbliższego miesiąca, może trochę dłużej, ale naprawdę jeżeli ten patch zostanie wprowadzony, to rozgrywkę możecie być tego pewni, ale na pewno rozpocznę od nowa. O kurde, te psy tu biegną. O w mordę jeżasz. O losie. A widzieliście jaka wataha? To jest po prostu coś... O kurde, tu nikogo nie ma? Czy mi się tylko wydaje? Powiedzcie, że tu ktoś jest. Halo? O, fuck. Nikogo tu nie ma. Okej. Spadłem. Spadłem i to nie było wcale specjalnie zrobione. O Jezus Maria, spierdalamy stąd. Ale masa. Ale masa, po prostu stalkerze biegnij przed siebie i się nie oglądaj. I się nie oglądaj. Po prostu biegnę przed siebie. I tyle. Mam nadzieję, że nie trafię na coś gorszego. Ale jazda. O kurde, w sumie mogłem te psy napuścić na jakąś grupę stalkerów, pomogliby mi się z nimi rozprawić, by było troszkę luta. Jest taki właśnie myk w stalkerze, jeżeli się wbiegnie na kamień, to mutki teoretycznie żaden mutek nas nie ruszy, bo on nie umiał tu wejść, no chyba że jak są jakieś mutanty, które potrafią skakać, tak jak na przykład Chimera albo Snork. Ale na przykład przed takimi psami, pijawkami, czy troszkę jakimiś... Fuck! Troszkę innymi mutantami jesteśmy bezpieczni. No niestety z racji tego, że w tej chwili jestem bez kasku, bez hełmu, no to jestem bardzo podatny na promieniowanie, więc muszę na to uważać. Troszkę nie, słabo widzę wskaźniki swojego zdrowia, ale życie się mi powoli regeneruje. Dobra, powoli wkraczam tutaj. Tu też muszę uważać, bo tu na pewno będą jakieś psy. Może się trafić snork. O, na pewno jest mięsarz z tego co widzicie. Dobrze, że tylko jedna sztuka. Więcej ich nie widzę.
Chyba ktoś zaraz wejdzie tutaj do mnie na górę, także jak za chwilę przycichnę, to się ludziska mm, nie zdziwcie. O kurde, mój Wintorez jest teraz w stanie jeszcze gorszym niż był. Coś mi się wydaje, że będę niedługo jednak broń zmieniał. <clears throat> Zresztą zaraz, jak tylko zakupię ten, jak się nazywa, kombinezon, to właśnie będę zbierał na jakąś nową broń, no bo... Mm, kiepsko, kiepsko. Kurde, w ogóle jest szczerze powiedziawszy kiepsko, bo mogłem jednak... Mogłem jednak, kurka... Bo no właśnie tu zbierałem? Te rzeczy, które były tu? Nie, nie zbierałem. Tutaj jest schowek właśnie. Przy okazji go zbiorę. Kilka dodatkowych racji żywnościowych się zawsze przyda. No właśnie, tak nie wiem powiedzieć, że no... Broń by się jednak przydała nowa, bo w sumie trochę zwaliłem. Mogłem sobie wziąć jednak więcej amunicji. Zapiszę i nazwę ten save z zadania. Dobra, super. <clears throat> A propos, to jest jedno z, znaczy nie, nie wiem, czy to jest jedno z, trudnie, z trudniejszych zadań. No, ogólnie nie jest może jakoś specjalnie proste, ale, ale, ale... Jest też łatwe. Tu na pewno gdzieś będą psy. <clears throat> Przepraszam, ale zaczynam chrypnąć, kurka. Blaszka, nie wiem co się dzieje. O kurde, właśnie, mówiłem o psach. Mówiłem o psach. Kamień, ratuj! Okej, dobra, ale tutaj się znajdują gdzieś zwłoki stalkerów, tego jestem wręcz pewien. Przynajmniej kiedyś były. Teraz... O kurde, nie trafiłem. Brawo ja! A propos, nasz kolega znalazł właśnie... Znalazł legowisko pijawek. Dobra, idę tam, w sumie to... To mam gdzieś te psy, nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Po prostu stąd wybiegnę i będę miał to gdzieś. Pobiegniemy do tamtego gościa i tam będzie akcja. Dobrze, że jest w sumie dzień. Mam nadzieję, że tylko nie będzie... W sumie właśnie. Odkąd zacząłem rozgrywkę, nie było emisji. Uj. Coś mi się wydaje, że zaraz wykraczę. Nie, nie chcę rozdziału, chcę zapisać grę. Dobra. Tu się zacznie mocna akcja. Czekają nas tutaj dwie pijawki. Mam czterdzieści dziewięć pocisków.
Видел, как кровосос зашел в здание. Думаю, там оно логово и есть. Слушай, проверим, а? Следи внимательно. Они могут появиться откуда угодно.
Okej, dobra, człowieku. Wiem, że one się tu mogą pojawić. Jestem tego w stu procentach świadom. I najlepsze jest to, że wolałbym ich nie spotkać. No ale skoro nie ma innego wyjścia, no to cóż.
Услышал? Ладно, ерунда.
Nie, nie przywidziało ci się. W tej chwili miał ochotę stąd spierdalać, ale skoro sam tu idziesz, no to chodź. Chodź. Mam nadzieję, że ciebie najpierw zaatakują, a nie mnie, bo z racji, że jestem bez żadnego kombinezonu, to moje życie może potrwać tu krótko. Dobra, tu zaraz będzie pijawka.
Что-то... что-то есть. Прикрой меня, ага.
Dobra. O, słyszycie moje pieski? Jest pijawka. Fuck. Muszę...
Есть!
Dobra, jedna zabita. Cicho, pieseczki. Chwileczkę, muszę uspokoić swoje psy.